Witamy w podcaście Chrześcijańskie Q&A. Rozmawiamy tutaj na tematy wiary, zbawienia, Kościoła i chrześcijaństwa. Z tej strony Damian.
Kamil?
Dzisiaj odpowiemy na pytanie na temat spowiedzi. To pytanie jest dosyć krótkie. Panowie, powinniście zacząć od spowiedzi. Kto to wymyślił, kiedy i po co? Więc może zaczniemy od sprawy najprostszej, czyli od historii. Na Soborze Laterańskim IV w 1215 roku odbył się ten sobór. Ustanowiono przepisy dotyczące spowiedzi. Do tej pory nie było to w żaden sposób usystematyzowane, ani nie było takiej konieczności, żeby gdzieś do kogoś chodzić, ale na tym soborze biskupi Kościoła Rzymskokatolickiego uznali, że trzeba to jakoś zebrać do kupy. Ustalili takie różne zasady. Co ciekawe, jest to sobór, na którym ustanowili ci sami biskupi między innymi krucjaty, inkwizycję, więc ci sami ludzie, którzy ustanawiali to, że człowiek musi się spowiadać w jakiś sposób, ustanawiali też to, że konieczne są krucjaty na przykład wobec niewierzących, czy inkwizycja. Przed tym 1215 rokiem nie było czegoś takiego jak spowiedź, jaką od tamtej pory została wprowadzona, jaką znamy mniej więcej w tym momencie, tak? Czyli przez większą część historii chrześcijaństwa czegoś takiego jak spowiedź nie było. Drugi sobór to jest Sobór Trydencki, jest bardzo ciekawą też rzeczą, bo on się odbył w XVI wieku, tam 1545-63 rok. Na tym soborze zmieniono formułę, którą ksiądz mówił. Ona do tej pory brzmiała: niech cię Bóg rozgrzeszy, a od tego momentu ksiądz mówił: ja ciebie rozgrzeszam. Czyli zmieniło się dosyć bardzo, że teraz rozgrzeszenie zależy od człowieka, a nie od Boga. Wtedy też na tych soborach ustalono między innymi takie przepisy na tym Soborze Laterańskim IV. Na przykład taki obowiązek, że do spowiedzi trzeba przynajmniej raz w roku przyjść, tak? Więc to jest bardzo ciekawa sprawa, że coś, co jest duchową rzeczą i związaną z relacją z Bogiem, przemieniono to w jakąś taką praktykę regularną i wymuszoną w pewnym sensie, że trzeba tą spowiedź odbywać przynajmniej raz w roku, jakby to coś zmieniało.
Przechodząc do o tym, co mówi Słowo Boże na ten temat, to pokuta, no i właśnie wyznanie grzechów, świadomość grzechów i świadomość przeciwko komu są grzechy, że nie przeciwko ludziom są grzechy, tylko po pierwsze przeciwko Bogu, bo Bóg stworzył nas na swój obraz i swoje podobieństwo i cały bunt przeciwko Bogu jest, czyli grzech jest przeciwko Niemu, nie przeciwko nikomu innemu. I teraz Tą świadomość grzechu otrzymujemy, zostajemy o niej pouczeni poprzez działanie Ducha Świętego, tak? I to jest bardzo powiązane ze zbawieniem. I teraz Bóg szuka ludzi o skruszonym sercu, czyli takich, którzy widzą swoją marność, widzą swoją grzeszność, tak jak to mówi przypowieść o celniku. Celnik się modlił, dobrze, że nie jestem jak ten... Znaczy faryzeusz się modlił, dobrze, że nie jestem jak ten celnik, tak? A celnik się modlił, że nie jest godzien. Tak? I oczywiście zostało odpuszczone celnikowi grzechy. I też takie formułki i taka religijność, czyste chodzenie do spowiedzi, bo tak muszę raz w roku iść i spowiadam się, ale nie wiem w ogóle dlaczego, bo i tak jestem dobrym człowiekiem, <laughs> tak? Ale się wyspowiadam, no to jest bez sensu, tak? Po pierwsze. Po drugie, Kościół rzymskokatolicki nie spełnia w ogóle swojej funkcji, bo o tym, że grzeszymy na przykład, trwając w cudzołóstwie, albo jakikolwiek inny grzech, którego sami nie widzimy, chociaż nie widzieć tego, że jestem w cudzołożnym związku, to jest trudno nie zobaczyć po prostu. <laughs> Ale że na przykład kogoś skłamałem, źle się wobec kogoś postąpiłem, to Kościół rzymski nie spełnia swojej funkcji, bo to już nie jest rodzina, tak jak powinno być, jak po prostu w kościele pierwotnym, który powołał Jezus Chrystus, że powinniśmy braćmi i siostrami, nasze życia powinny być jawne dla siebie. Tak? W ogóle nie możemy wypełniać tego nakazu z Ewangelii, gdzie jak brat zgrzeszy, mamy iść najpierw samemu, później we dwóch, tak? Później mamy to pokazać przed Kościołem, później Kościół ma go wykluczyć. Tutaj w ogóle tego nie ma. Tutaj jest takie chowanie tego, gadam do jednego człowieka, ten człowiek mi odpuści albo nie, ale nikt w sumie oprócz mnie i jego może o tym grzechu nie wiedzieć i idę do domu. I nic się w sumie wielkiego nie dzieje. Ani ksiądz nie mówi tego z ambony, że tu nasz brat Grzegorz ma taki grzech i teraz go wykluczamy, bo już się spowiada z tego 15 raz i nie może tutaj już przychodzić, tak? Bo właśnie nie ma szczerej pokuty ani skruchy, nie? W ogóle Kościół rzymski tego nie wypełnia. Po trzecie, nie ma nigdzie w Nowym Testamencie kapłaństwa, tak? Wszyscy jesteśmy kapłanami i co najwyżej jest opis funkcji starszych i jak można zauważyć z wielką łatwością, w Starym Testamencie są takie szczegóły na temat tego, jak wygląda świątynia, jak wygląda kapłaństwo, co kapłan powinien robić, tak? A tutaj nagle Nowy Testament, Kościół rzymski sobie mówi, że jest spowiedź, że tylko kapłan może to robić, ale jakby Nowy Testament zapomniał w ogóle o tym wspomnieć. Tam mamy milion szczegółów, gdzie ma być chlebek położony przy ołtarzu, gdzie coś tam, gdzie ma być jakieś do obmyć miseczka, jaki ma mieć rozmiar, a tu nagle Nowy Testament, Bóg zapomniał opisać tego. Mieliśmy się domyśleć. No to jest w ogóle wyssane z palca. Natomiast tak jak mówiliśmy wcześniej, tak jak mówiłem wcześniej, że pokuta i w ogóle wyznanie grzechu jest bardzo powiązana ze zbawieniem i w takim zdrowym kościele, w którym widzimy ludzi w większości zbawionych, którzy nie chodzą ze względu na tradycję, dlatego że ich rodzice nauczyli, można zauważyć to, że są wyczuleni na grzech, że widać ich żywą relację do Boga, do Słowa Bożego, że mają życie modlitewne, że chodzą na braterskie spotkania, chociażby na czytanie Słowa też, tak? Więc ich życie w takiej społeczności jest jawne przed braćmi, widać, można taką osobę upomnieć, tak? Bo widzę, że mój brat na przykład coś robi, albo mój brat w drugą stronę też widzi, co ja robię, tak? Więc to jest żywe i to ma wtedy sens. I to jest wypełnienie tego, co jest napisane w Słowie Bożym. W ogóle, jeżeli ktoś nie uświęca swojego życia i grzeszy ciągle tym samym grzechem, tak jak mówi chociażby list Jana, że kto trwa w grzechu, nie ma w nim prawdy, to my tutaj w małej społeczności możemy to zobaczyć, tak? Możemy widzieć i taki człowiek, który jest zbawiony, tak, z Boga, narodził się z Boga, od razu można zobaczyć, że uświęca się, że jego życie się zmieniło, że jego podejście do grzechu się zmieniło, że nie czytał Słowa Bożego nigdy Biblii, bo nie rozumiał, a teraz nagle kocha czytać Słowo Boże. To wszystko możemy zobaczyć, a w Kościele rzymskim nikt tego nie jest w stanie zobaczyć, nikt nawet nie zna często swojego księdza, który prowadzi mszę, albo rzadko zna. Natomiast tak, to większość ludzi w ogóle nie ma pojęcia o sąsiedzie z ławki, tak? A jak ma, to tylko po prostu, bo wie, że to jest jakiś tam kazek i mieszka w którymś tam bloku i tyle. Nie ma czegoś takiego w Biblii jak spowiedź do jednego człowieka i wyznawanie mu swoich grzechów i że ten człowiek je odpuszcza. Apostołowie otrzymali od Jezusa nakaz głoszenia Ewangelii i każdy, kto odpowie na to głoszenie, tak, to po pierwsze odpowie dlatego, że Widzi swój grzech, widzi, po co jest Jezus, że potrzebuje Zbawiciela i to będzie szczere i to będzie z Ducha Świętego, tak? A tutaj mamy gro ludzi, którzy po prostu urodzili się w Kościele Rzymskim i myślą, że są chrześcijanami, a nimi nie są. I którzy robią różne rzeczy tylko dlatego, że tak ich nauczono, tak? I właśnie to piękno chrześcijaństwa, tego wczesnego, że to wszystko było takie realne, że to wszystko było szczere i to wszystko wypływało właśnie i było łatwe do zobaczenia, kto jest chrześcijaninem, kto nie. Teraz jest trudne i niestety przez te wszystkie obrzędy i przez to wszystko, co narosło wokół przez Kościół rzymskokatolicki. No i plus jeszcze takie rzeczy jak czyściec, które w ogóle zumniejszają jakby tej ofierze Jezusa na krzyżu, że Jezus umarł za nasze grzechy, czyli że Jezus nie umarł za wszystkie, tylko umarł za część, a za resztę będziemy musieli odpokutować w czyśćcu. To takie drzwi awaryjne właśnie, porobione, jak spowiedź właśnie, czyściec i inne tam jeszcze odpusty i jakieś te wszystkie rzeczy, które <laughs> bałwochwalstwa, jeszcze Maryja, tak, do tego, które są porobione właśnie dla tych ludzi, którzy nie narodzili się z Ducha Bożego, ale żeby ich po prostu tam trzymać, że to ma sens, chociaż trwają w grzechu, ale tutaj my zrobimy coś za ciebie, zapłacisz albo coś tam przyjdziesz raz w jakimś okresie, to ci odpuścimy wszystkie twoje grzechy, a ty sobie żyj jak chcesz, a my tutaj się postaramy o twoje <laughs> zbawienie, tak? Więc to jest bez sensu. No i dlatego to tak funkcjonuje, jak funkcjonuje, że jak ostatnio oglądałem wywiad z panem Adamem Szustakiem, to on twierdzi, że w ogóle piekła nie ma. Bo jak umrzemy, to Bóg w ogóle da nam możliwość wyboru. Że przedstawi nam się i powie, że no tutaj jestem ja, jak wybierzesz mnie, to możesz teraz iść. Co w ogóle to jest zaprzeczenie w ogóle całkowite Słowu Bożemu i Ewangelii Chrystusa.
Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Jeżeli ten odcinek był dla Was pomocny, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie. To nagranie można słuchać w aplikacjach do podcastów, na przykład na Spotify, ale też na naszym kanale właśnie Żyjesz Tylko Raz i tam można zadawać pytania, na które staramy się odpowiadać. Kolejne spotkanie już w najbliższy czwartek o godzinie 18. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.